W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Bardzo serdecznie Was pozdrawiam i witam z mojego kościoła parafialnego, z parafii Neple. Kościół nosi tytuł i parafia jednocześnie Podwyższenia Krzyża Świętego. Akurat w głównym ołtarzu jest obraz ukrzyżowania, ale ponieważ już jesteśmy po piątej niedzieli Wielkiego Postu, w związku z tym zasłaniamy krzyże. Weszliśmy w ten czas pasyjny, kiedy szczególnie rozważamy tajemnicę męki Jezusa w tym okresie Wielkiego Postu. Pierwsza część naszego Wielkiego Postu to był czas naszego nawrócenia. Druga część to jest nasze wzrastanie w miłości i dojrzewanie do przeżywania misterium paschalnego po raz kolejny. Dziś zapraszam Was do wysłuchania jeszcze raz Ewangelii Świętego Jana, do momentu, kiedy Pan Jezus wypowiada ostatnie słowo na krzyżu w relacji Janowej. Jest to słowo wykonało się. Ewangelia Świętego Jana, rozdział dziewiętnasty, wersety od dwudziestu ośmiu do trzydziestu. Potem Jezus świadom, że już wszystko się dokonało, aby się wypełniło Pismo, rzekł: pragnę. Stało tam naczynie pełne octu, nałożono więc hizop, nałożono więc na hizop gąbkę nasączoną octem i do ust mu podano. A gdy Jezus skosztował octu, rzekł: dokonało się, i skłoniwszy głowę, oddał ducha. Zwróćmy uwagę, że święty Jan od początku tej krótkiej relacji o samej śmierci Jezusa przywołuje nam bardzo głęboką świadomość Jezusa tego, że wszystko już jest dokonane, że to, co miał uczynić według woli Ojca, to właśnie się stało. Jak pamiętamy, On nie czyni nic sam od siebie, ale tak jak widzi Ojca czyniącego, tak i On sam czyni i to dzieło doprowadza do końca.
Do końca nie na zasadzie, że już się kończy i więcej go nie będzie, tylko doprowadza go do pełni. Że to, co Jezus czyni, osiąga swój cel, swoje spełnienie. Dlatego mówi, dokonało się, czyli dokonane jest. W języku greckim to brzmi tetelestai. To znaczy w tym słowie jest ukryte słowo cel, że wszystko osiąga cel, czyli ta historia zbawienia, historia świata, nasze osobiste historie odnajdują swoje dopełnienie wtedy, kiedy Pan Jezus właśnie umiera na krzyżu i jest świadom, że wszystko się wykonało i że mówi pragnę. I kiedy skosztował octu podanego mu na hizopie w gąbce umoczonej w occie, wtedy wypowiada to słowo dokonało się. To słowo jest jednocześnie połączone z gestem. Jezus skłania głowę i oddaje ducha. Słowo po raz ostatni mówi, słowo, które Jezus wypowiada, słowa, które mówił. Jak pamiętamy w Ewangelii Świętego Jana, pierwsze słowa, które Jezus mówił, to było słowo, czego szukacie, zwracając się do dwóch uczniów. A teraz mówi, dokonało się, wypełniło się. Ten gest skłonienia głowy koresponduje bardzo z tym, co mówił do pewnego człowieka, który chciał, chciał iść za Jezusem, że Syn Człowieczy nie ma miejsca, gdzie by głowę mógł skłonić. Jeśli chcesz pójść za mną, to będziesz świadkiem, że ja skłonię głowę dopiero na ramieniu Ojca i będzie to ramię krzyża. Prośmy więc o to, byśmy, wsłuchując się w to słowo, słowo dokonało się, podążali za tą pasją słowa i odkrywali, że nasze duchowe postanowienia, nasza duchowa droga, ona nabiera sensu i znaczenia wtedy, kiedy powierzamy się Jezusowi, kiedy słuchamy też tego słowa, że w tym słowie dokonuje się wszystko, dopełnia się wewnętrznie, duchowo, w tym momencie dopełnia się to, co ma się dokon- co miało się dokonać. Mój kościół parafialny to Kościół Podwyższenia Krzyża. W tym kościele też są relikwie Krzyża Świętego. Ta tajemnica podwyższenia krzyża, jak pamiętamy historycznie, odwołuje nas do odnalezienia tego krzyża przez świętą Helenę.
Patrząc na krzyż każdego dnia tu, w tym miejscu, możemy odkrywać tę największą miłość, która doprowadza wszystko do końca. I wraz z nią, z tą największą miłością, odkrywamy też sens naszego życia, dopełniania się tego wszystkiego, co w naszym życiu jeszcze czeka na wypełnienie, co jest naszą pasją, ale jeszcze się nie spełniło, jeszcze jest w tym procesie wzrastania, dojrzewania. Módlmy się za siebie nawzajem w tym, w tych ostatnich dniach Wielkiego Postu, abyśmy odkrywali, że miłość doprowadza do celu. Bo tak też zaczyna się wieczernik według Janowej Ewangelii. Umiłowawszy swoich, do końca ich umiłował. Właśnie tam pojawia się również ten temat dopełnienia, celu. Do końca to nie znaczy, że się skończyło. Do końca to znaczy, że się wypełnia, że się wypełnia miłość. Niech więc prowadzi nas ta pasja słowa przez te ostatnie dni Wielkiego Postu. Przed nami Wielki Tydzień, więc niech ten czas naszego zanurzenia w największe tajemnice naszej wiary będzie dla nas radością odkrywania, jak daleko sięga miłość Jezusa, jak ona wypełnia wszystko, jak przy niej, przy Jezusie wzrastamy. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.